Siemaneczko, witajcie, z tej strony Bawarek, a to jest FIFA i gram dzisiaj mecze prawdziwymi drużynami. Ja gram Brazylią i mój przeciwnik też, więc może być ciekawie. Okej, to zaczynajmy. O, fuck, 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 fuck. <gasps> Co ja zrobiłem? Gdzie ten ślizg na cholerę? Jest, nie ma, dobrze, dobrze. Dobrze, i od brameczki gramy tu szybciutko. Kurde, fuck, popychał mnie. Gdyby mnie nie dotknął, to by już tu wszystko pięknie było. Bardzo pięknie. Aha, aha, za szybko chciałem tą akcję. Jak on mnie tak mógł łatwo ograć, fuck, fuck. Czyściutko w piłeczkę. Dobrze. Brawo, Neymar. Dawaj, dawaj. Tak, i tak nie trafisz. Wrzucaj szybko. Fuck. Moje podania tak składne. Spokojnie, spokojnie, poklepiemy. Piękna piłeczka do Neymara. Fuck, spalony, nie. Uwielbiam to, uwielbiam. Tak pięknie wychodzi już na czystą sytuację, a tu jednak. Uuu, przyłożył. Fuck, fuck, fuck. Dobre, brawo David Luiz. Spokojnie, spokojnie, poklepiemy, poklepiem. Bomba! Fuck, wyjął. Co za cham. O. Wrzutka mu nie wyszła z pierwszej piłki. Ale cóż, gramy dalej.
Fuck, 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 wyjął. Co? Faul jest, brawo. Jeszcze żółta kartka powinna być. Rozegramy to po krótko, krótko, krótko. Fuck, fuck, to by to trochę mocniej leciało. Wracaj, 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 wracaj. Ślizgam mu tam się. Fuck, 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 fuck. To, dobra, nie. O, fuck. Ale fart. No nie. No za co karny, panie sędzio? Przecież tam faulu nie było. Pepere, pepe, pe, i tak nie trafisz. Cioto. Fuck yeah, bitch. Tak jest, Cfelu. Takie piły są moje. Fuck, on miał to przyjąć, miał jego... Kurde. Więcej się dzieje pod moją bramką niż... Ja pierdolę. Taką szmatę. Szybko, dawaj, dawaj. Jedziemy jednym. I zaraz połowa. Niestety przegrywamy 1-0 po w sumie głupiej sytuacji. Zobaczmy ją. Czy to będzie ta? Nie, jeszcze nie ta. Okej, dobra. Co tam ze składem możemy jeszcze zrobić? Zobaczmy. Kogo możemy puścić? W sumie obrońcy to okej, niech będą. Dobra, nic nie będziemy robić. Dalej. Gramy tym składem, co gramy. I tak wygramy, zobaczycie. Hej, dobrze, nie udało mu się.
Fuck, sam... Kurwa mać. Tak pięknie chciał to zrobić. Do Neymar, Neymar, Neymar. Neymar, Neymar pierdolni. Fuck, wyjął. Co za cham. Dobra, to będzie czerwona. Nie ma bata, przynajmniej żółta. Dobrze, że żółta, dziękuję panie sędzia, że tylko żółta. To było w nogi centralnie. Czerwona powinna być. Dobra, dawaj, dawaj, graj. Czasu nie ma. Ja pierdolę. Dziękuję, do widzenia. Chuj, odrabiamy dalej. Emocje do samego końca będą. Bo tu strzelę chociaż jedną. Ten. No panie sędzio, tak się nie robi. Brawo, brawo dla sędziego, tak jest. Od razu czerwoną. No jak on teraz trzecią strzeli, to już. Lipa, lipa. Nie, nie. Dawaj, dawaj, dawaj tam. Czego on tej piłki uciekał? Fucking shit. Ja pierdolę, co oni robią? Nic tu zrobić. No nie, no. Przecież on wszystko mi tu wyjmuje. Nie, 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 nie. Dobrze. Dobrze, przestrzelił. Tak, jest, jest, jest. Chociaż 2-1, ale już 90. minuta. Ale jest, zawsze, zawsze jest. Kurwa, gdzie tam mu zagrywasz? Frajerze.
Co on tu w ogóle szpunci mi? Fuck, to już chuj po meczu. Oj, przegraliśmy. Przegraliśmy, ale i tak do następnej ligi przejdę, bo już wcześniej miałem trochę wygranych meczy. Więc ta przegrana dużo mi nie zmienia. Ale to zawsze jednak jest przegrana, niestety. Okej, jeżeli odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę i spodziewaj się kolejnych odcinków już niedługo. Trzymaj się, cześć!